Leżąc na brzuchu na macie, zegnij prawą nogę w kolanie i dociśnij prawą dłonią grzbiet stopy w kierunku maty, patrząc przed siebie. Prawdopodobnie nie wyjdzie to u Ciebie tak mocno jak u mnie, ale w ogóle się tym nie przejmuj. Zrób potem to samo z lewą nogą i lewą stopą. Tak przygotowujemy ciało do tego, żeby wejść w pozycję żaby. Co jest ważne, musisz odkręcić dłonie tak, żeby palce patrzyły przed siebie. Znowu przygotuj najpierw prawą nogę, potem lewą. I po przygotowaniu się do asany połóż się jeszcze raz na chwilę na macie. Oprzyj czoło o matę, a następnie obie nogi ugnij jednocześnie w kolanach i postaraj się obiema dłońmi dociskać je w stronę maty. Mocny brzuch, klatka piersiowa nad matę i oddychasz. Postaraj się odciągać barki od uszu, nie ciągnąć barkami do góry. Skup się na tym, żeby dociskać dłońmi stopy w kierunku maty. Wyjdź z pozycji i opadnij trzecim okiem na matę.